No wydaje mi się, że konsekwencją ostatniego meczu była ta czerwona kartka. Nie wiem, czy była pochopnie, czy słusznie podyktowana i myślę, że to zmieniło oblicze meczu, bo potem cofnęliśmy się, ciężko się grało w dziesiątkę, próbowaliśmy 2 czy 3 razy uderzyć z kontry, ale nie udało się. W ostatniej minucie dostaliśmy bramki, no także szkoda gadać, bo mecz był pod nasze dyktando, a w ostatnich 15 czy 20 minutach, tak jak mówię, diametralnie to się odwróciło, no i przegrywamy po raz kolejny. Mówiliśmy, że to jest 7 dla nas najważniejszych meczy. W każdym meczu chcielibyśmy wygrywać, no ale szkoda gadać, no zostały 3 mecze. Bardzo ciężkie mecze, ale nie możemy się poddać, tylko głowy do góry i trzeba zasuwać na treningu ciężko i w następnym meczu punktować.
Końcówka straszna z tego względu, że straciliśmy dwa gole i prowadzenie w tym meczu. Pracowaliśmy ciężko na 3 punkty, niestety nie udało się. No nic, no, mamy tylko nadzieję, że to czegoś nas nauczy, bo to, jakie popełniamy gdzieś tam błędy, musi nas czegoś nauczyć. No, nie możemy powtarzać cały czas jakichś tam, nie mogą się powtarzać jakieś tam sytuacje cały czas. No. Ciężko powiedzieć po takim meczu, naprawdę rzadko się takie mecze gra. Graliśmy w osłabieniu, no bo nie pozostało nam nic innego, jak tylko się bronić. No wiadomo, piłki wrzucane są w pole karne, no i tam się tworzy jakiś bałagan, kocioł i z tego spadały bramki, także no, tak jakoś do siebie do końca nie możemy mieć pretensji, ale no w pierwszej połowie grając tak dobrze, mając taką przewagę, musimy dążyć do podwyższenia rezultatu. Trochę nas to uśpiło.